LaGe Büroservice, Marek Ratajczak, wiedza źródłowa, bez cięcia i jak widać bez filtrów upiększających. Kleinunternehmer, czyli potocznie zwana przez Was mała Gewerba, Gewerbe byłoby bardziej po niemiecku prawidłowo. Cóż to takiego? Otóż firmy, które nie przekraczają obrotów, czyli Umsatz rocznie 22 tysiące euro, mają możliwość skorzystania z Kleinunternehmerregelung, czyli z pewnych dogodności, które zostały tutaj przez prawodawcę przygotowane. Na co należy zwrócić uwagę w momencie zakładania, w momencie meldowania firmy w Urzędzie Skarbowym, czyli w Finanzamt? Pierwszym parametrem, który nas do Kleinunternehmer kwalifikuje, to jest obrót nieprzekraczający 22 tysiące w roku założenia i drugim 50 tysięcy w roku następnym. Skoncentrujmy się najpierw na tym pierwszym kryterium. Otóż te 22 tysiące liczą się na cały rok. To znaczy, jeśli otwieracie działalność gospodarczą od 1 lipca, zostaje Wam 6 miesięcy, to w tym roku nie możecie przekroczyć 11 tysięcy euro obrotu, czyli tak jak niektórzy wpadli w taką pułapkę, wpisali 22 tysiące i tym samym sami siebie zdyskwalifikowali i okazało się, że nie mogą być Kleinunternehmer, a bardzo pragnęli. Z drugiej strony mamy te kryterium 50 tysięcy w roku następnym. O co tutaj chodzi? Oczywiście szacować możemy co chcemy. Oczywiście możemy szacować poniżej, żeby te kryterium spełnić. Natomiast nie możemy szacować tego w ten sposób, jeśli mamy już podpisane umowy. I o to tutaj chodzi. Jeśli w pierwszym roku, co prawda, wiem, że nie przekroczę 22 tysięcy, natomiast mam na następny rok już podpisane umowy, które opiewają na kwoty wyższe niż 50 tysięcy euro, no to wiem, że nie spełniam tych dwóch kryteriów jednocześnie, bo mam to nawet na papierze. I tym samym też nie mogę szacować czegoś innego i tym samym nie spełniam tych obu kryteriów. Wyjdźmy teraz z takiego założenia, że kwalifikuję się do tego Kleinunternehmerregelung. Wtedy co prawda jestem Kleinunternehmer, ale mogę skorzystać z tego dodatkowego udogodnienia lub też nie. To jest moje działanie takie aktywne, które muszę odpowiednio zaznaczyć w formularzu, meldując działalność w Urzędzie Skarbowym. No właśnie, i teraz jest pytanie, co z tego mam? Otóż moje takie polecenie, zalecenie jest, że jeśli prowadzisz tą działalność, czy planujesz prowadzić działalność tak dodatkowo, naprawdę dodatkowo, to ma to jakiś sens, żeby skorzystać z tego Kleinunternehmerregelung, ponieważ no, prawdopodobieństwo albo nawet Twoje cele nie są może koniecznie gdzieś tam powyżej tych 22 tysięcy obrotu, czy nawet możliwości, bo czas na to nie pozwala, więc ma to jakiś sens. Zaleta jest taka, że Twoja usługa, że nie jesteś płatnikiem podatku Umsatzsteuer, czyli VAT, i Twoja usługa jest dzięki temu dla osób prywatnych tańsza o 19%, które nie musisz wtedy naliczać. Wadą jest natomiast to, że nie możesz też odciągać podatku, który sam płacisz, podatku Umsatzsteuer we wszystkich kwitkach, we wszystkich rachunkach, obojętnie co kupujesz, tam jest ten podatek przecież zawarty. Nie możesz go odciągać, nie dostajesz zwrotu. I oczywiście problemem jest to, że w momencie, kiedy jednak firma się dobrze rozwija, działalność się bardzo dobrze rozwija, to wtedy albo sztucznie próbujecie jakoś niepotrzebnie zostać pod tym progiem, albo też przekraczacie ten próg i od następnego roku Wasza usługa automatycznie staje się o prawie 20% droższa. Dla firm oczywiście nie, bo one dostają ten podatek z powrotem, ale dla osób prywatnych. No i to może być rzeczywiście problemem, jeśli Wasza działalność bazowała przede wszystkim na usługach dla osób prywatnych. No bo z dnia na dzień 20% to jednak jest dużo. Następną zaletą jest to, że jeśli nie jesteście płatnikami podatku Umsatzsteuer, to nie musicie robić takich miesięcznych lub też kwartalnych meldunków tego podatku, przy czym płatnicy tego podatku nie mają z tym żadnych problemów, ponieważ te deklaracje są wysyłane elektronicznie przez nas, dlatego ten argument tak naprawdę też nie za bardzo działa. Co chcę przez to powiedzieć? Że nie ma tak naprawdę dzisiaj powodu, żeby bardzo starać się zostać pod tą granicą tych 22 tysięcy, ponieważ te ułatwienia, które kiedyś były na początku, kiedy to zostało wprowadzone, one już teraz w ogóle nie działają. Myśl była wtedy taka polityków, że taka mała działalność to sobie może ktoś tam na kolanie rozpisać przychód, rozchód, zrobić krechę pod spodem, nie musi tam żadnych podatków ani się na nich znać, ani ich liczyć, ani odprowadzać. Wysyła to do urzędu, urzędnik bierze kartkę, ma ten wynik i tyle. Natomiast niestety cyfryzacja doprowadziła do tego, te wszystkie systemy kontrolne podatkowe doprowadziły do tego, że nawet najmniejsze firmy muszą meldować wszystko elektronicznie. No i cała ta otoczka łatwości, ta bańka pękła i tak czy inaczej przeważnie zajmują się tym jakieś specjalne biura, które znają się na prowadzeniu bieżącej księgowości i do tego też zachęcam, żeby właśnie takim biurom to zlecać, a nie próbować samemu. No chyba że rzeczywiście się na tym znacie albo macie do kogoś wielkie zaufanie, kto to robi, bo często jest też tak, że ktoś robi, mówi, że nigdy nie miał z tym problemu. Jak się pytam, czy była jakaś kontrola, to okazuje się, że nie. No to może do następnej kontroli. To by było na tyle w tym odcinku na temat Kleinunternehmer. Myślę, że wszystko powiedziałem. Jeśli troszeczkę zakręciłem, to spróbujcie to przesłuchać w tych momentach istotnych parę razy. Myślę, że można to całkiem dobrze zrozumieć. Przysłowiowe jestem to stanowczo za mało. Myślę, więc myślę.